Hello everybody, my name is Chaotic Chaysaw here and welcome back to my drama with Badger78, or I could say
Borsuk 78.
that guy makes me a real drama about one video
One video.
One video, one video, one video, one video, one video, one video.
with I react to a Minecraft movie trailer
Trailer.
Trailer, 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 trailer.
and I make the response, that guy make the response. That's a loop. So I could continue probably in infinity. Before I start, I use my greatest manipulation skill to my dear viewers. So if you could smash a like button and subscribe button, share this video with your family, friends, whatever, and drop a comment below. If not, I come to your house and grab your mother, dog, whatever, and drop to my basement, so probably you never see your family member or whatever, friends. Okay, so that's the time to change my language to Polski, so I could continue that video in language that most of my viewers understand. So, Polski. Więc mam użytkownika Borsuk78. Ale muszę się do czegoś przyznać. Zjebałem 2 miesiące temu. Nagrałem film na Borsuka 78, ale on wyszedł tak w połowie świetnie, w połowie tragicznie i on ma już 2 miesiące. A to nagrywam 19 listopada, wy to macie zobaczyć 21 listopada. Nagrałem film z takim innym youtuberem, Cubsonem, i też nie zgadniecie co. Miałem to zmontować i wrzucić na kanał. Zgadnijcie co? Nie wrzuciłem. Zjebałem po raz kolejny. Jak Jezus szedł na drogę krzyżową i się tam wywalił chyba z 3 razy. To mój trzeci raz był wtedy, kiedy z takim innym kumplem miałem nagrać fita na porno. Z fita na porno okazuje się, że będzie fit na nucie. Zjebałem. I to mocno. I to wszystko jakoś miałem zrobić 2 miesiące temu. Ale wiecie co? Ja mam dosyć. I tak tego nie zrobię. Taka jest prawda. Mam tutaj zmywacz do paznokci. Prawdopodobnie jest mega toksyczny, więc... Oj, sorry, przepraszam za niego ludzie, ale nie dał rady. Ja wezmę za niego obowiązki. Mam tutaj taką szczotę, to po prostu go tam sprzątnę. Później się go wywali do śmieci, albo nie wiem. Ja jestem kanibalem, to się go zje.
Jestem kanibalem? Chodziło mi, że oddam go potrzebującym, tym, którzy potrzebują żarcia w jakimś wolontariacie albo, nie wiem, w sierocińcu. No to co? Zaczynamy naszą przygodę z Borsukiem 7.8. Zamiast tego, co tu upadł na ziemię, to ja będę. Głupie kable. Pamiętajcie w ogóle, żeby się nawadniać, to jest bardzo ważny okres letni. Ale przedtem zobaczmy jakiś materiał, bo widzę, że jakiś gość w ogóle go wyjaśnił, impostor, no łapeczkę, tak dalej. No typowy youtuber co żebra, no nie wiem. Impostor go wyjaśnił, chyba już nawet nie muszę kontynuować filmu. Siema, siema, moltobene i do następnego. Nie no, żartowałem. Co z tego, że go wyjaśniłem, muszę go wyjaśnić mocniej. O, debil! To jest idealna miniaturka. Mógłbym to wyciąć i na swój film wstawić dosłownie. A tu widzę, że przerobił to na debil. Nie muszę tego przerabiać, bo każdy wie, że to jest największy debil. Tu granie multiplayer. Kurde, on ma znajomych, ja nie mam. O, to oglądałem, który robi Q&A. Myślałem, że tam będzie jakieś pytanie ode mnie, ale chyba nic mu nie zostawiłem. Ale to tak nie wiem, niby odpowiada na te pytania, ale tak naprawdę nie odpowiada. Co ja pierdolę, zaczynamy oglądać naszą dramę. Dobra, i tu jest taka mała retrospekcja dla tych, co nie ogarniają, to no, nie wiem, nieprzydatne, wytnę to.
Jesteś historia.
Historia. Oglądajcie do końca. Czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Zanim w oczach historia.
Czekaj, czekaj. Oglądajcie do końca.
Zanim przejdziemy do samego mięska materiału, to myślę, że potrzeba.
Mięska. Ale mój film jest dla wegetarianów, ziomek. Nawet jeżeli ten typ leży i tam idzie dla dzieci do sierocińca, to nie oznacza, że mój kanał też nie jest dla wegetarianów. Weź, nie wiem, trochę podziel z wegetarianami. Słyszałeś kiedyś o, nie wiem, w terminie wegetariańskie, wegańskie? Nie wiem, jaka jest różnica. W jednym to są tam, że zwierzęta się też wliczają, a w drugim tylko rośliny.
Moi drodzy!
Moi drodzy, czwartego coś tam. Oburzony. Moi drodzy, 4 września 2024 roku pojawił się bardzo kontrowersyjny Minecraft Movie Trailer, chociaż to bardziej teaser, przez którego wiele osób było oburzonych, w tym ja, co było można zobaczyć po mojej reakcji. <laughs> Co? Nie dało się nawet gorzej tego zrobić. Czemu to są normalne świeczki? Co to ma być? Jeszcze ten creeper, kurde, jak te wszystkie maskotki. I byłem w tym tak bardzo porządny, że nagrałem z tego live'a. Na tym live'ie odkryliśmy, że pewien użytkownik, Chaotic Chaysaw, nagrał również reakcję na Minecraft Movie Trailer, przez co oskarżyłem go o to, że mnie prześladuje, bo dosłownie nagrał to w tym samym momencie co ja. Więc postanowiłem skomentować jego komentarz na Minecraft Movie Trailer na tamtym live'ie. Po tym jak Chaotic Chaysaw dowiedział się o tym, że reaguje na jego reakcję na Minecraft Movie Trailer, postanowił, że nagrać jego reakcję na moją reakcję, na jego reakcję, na moją Minecraft Movie, na jego reakcję.
I w takowy film ukazał się u niego 14 września 2024 roku. Po lekkich komplikacjach wrzuciłem na kanał 25 października moją reakcję na reakcję Czoła, na moją reakcję na reakcję Chase 9 grudnia. Właśnie czekaliśmy się odpowiedzi na moją reakcję, na jego reakcję w dzisiejszym odcinku. A, to już gada ten. No. A w tym filmie postanowiłem nagrać moją reakcję, więc mam nadzieję, że wam się to nie spodoba i nie będziecie oglądać tego dalej.
Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale.
A ja was nie witam.
A wiele reakcji Chaysawa.
Nie warto, serio, nie warto reagować na to. To w końcu dojdzie do tak, że będziemy nawet dziadkami i co jakiś tam czas ja będę dziadkiem i będę mówił, no dzisiaj będę reagować tutaj, <laughs> pana to tak młody i ten, ono, a dzisiaj w ogóle muszę wam opowiedzieć, bo ostatnio byłem w aptece i nowe leki wprowadzili na stawy. Do tego dojdzie, stary, mam nadzieję, że kiedyś przestaniemy.
Tak oburzony po prostu.
Tak, oburzony. On jest tak <laughs> oburzony.
Chcesz ty pomylić gitarę z kościotrupem? Anatomia twojego ciała naprawdę musi być bardzo dziwna.
No, żebyś wiedział, moje kości są jak żelatyna. Pana to, jak się tutaj gibią. Wow.
Prawdopodobnie zastanawiacie się w ogóle, gdzie jestem.
Nikt się nie zastanawia, jakby. Jeżeli youtuber mówi do ciebie, prawdopodobnie zastanawiacie się, gdzie teraz jestem, to on chce wzbudzić na tobie taki pewien akt, który aktywować pewien neuron w mózgu i ten neuron odpowiada właśnie za to, że ej, patrz, musisz teraz zwrócić uwagę, patrz, patrz, tutaj, tutaj. Nie dajcie się na to zrobić.
Prawdopodobnie... Dobra, koniec. No to moi drodzy, w takim razie dziękuję bardzo za oglądanie. To nie, że...
Nie no, to nie jest prawdziwy koniec, bo prawdziwy koniec już był. Czy nie był? No jak wyłączycie, to będzie. Siema. Do tych, co wyłączyli.
Kurde, prawie wylałem sobie picie.
No właśnie, tak to jest z tym yerba mate. Wypijesz i ci ucieka do Azerbejdżanu.
Azerbejdżanu. Nie wiem. Ale ostatnio mam często tak, że piję jakieś picie, tu herbatę się zdarzy, tu herbatę się zdarzy, tam wodę i nagle idzie jakoś w ogóle to na siebie wylać. To jest nieprawdopodobne. Absolut gówno, jakby to Ferdek Kiepski powiedział. No i w takim złego to ja powinienem tutaj oglądać ten film, a nie tutaj udawać nieprawdziwego mnie. Jeszcze mam tu młot, więc z młotem lepiej nawet. Więc tutaj tak sobie posiedzę, posiedzę. To miałem fajny kapelusz przedtem. On miał, ten co leży na ziemi.
Nie widzicie mnie, dlatego że nie żyję.
No, podziel się. Czekaj, co?
Chodzi mi o to, tutaj?
Może to ja byłem.
Ja
Ten gościu, co się nazywa Chayer, zabił borsuka, ten co jest teraz na ekranie tu. Zabił tego borsuka, co jest tu, ale zaraz wyjdzie kolejny borsuk. I to nie jest ten sam borsuk, co wcześniej, to jest borsuk z innego wymiaru, któremu kazano powiedzieć to, żeby się nie wydało, że nie jest z innego wymiaru. Albo po prostu, nie wiem, ma na tyle słabą inteligencję, że...
Moi drodzy, przewidziałem, jaki będzie ten jego odcinek i po
To był green screen.
On przewidział, jaki to będzie odcinek i o...
prostu
Trzeba. A wiecie co? On już ma 600 subskryberów, on mnie za niedługo przegoni. Zostawiajcie subskrybery na dole. Czy się nie myje Ej, ty chuju jeden! Uwzględnię to w następnej odpowiedzi. Zobaczymy. Nawet tu gada jakieś głupoty, a nie.
nie chcę tego robić, no ale muszę, no już. Będzie czosnek z czekoladą.
Szalone zgniłe jabłka na biurku.
Ja mówię,
Zgniłe jabłka dzisiaj ten. Ja mam takie obagiety z Biedry. One są mega smaczne.
gdzie tu jest logika?
Tu nigdy nie ma logiki.
Gościu ma dwa razy więcej subskrypcji ode mnie.
Jakby... Ja już powiedziałem sobie tak.
Odpowiednio ścieżek dźwiękowych w materiale.
No wiem, niestety to był problem, bo ja natomiast nie mam słuchawek.
On ma rację, on ma rację. Przyznał się. A istnieje coś takiego jak filtry. Jak dobrze ktoś potrafi ustawić filtry, to ma dobre audio. Ja nie wiem, ostatnio jak nagrywałem film z Outlast Trials, to ja miałem coś tam źle ustawionego z bramką szumów i mega dziwnie dźwięk był. Mam nadzieję, że dzisiaj się to nie zdarzy.
Film albo Minecraft Movie, ale no nie czepiajmy się.
Szczerze, już mam w dupie, o co chodziło. Ja po prostu to nagrywam, bo śmiesznie się odpowiada. Czarny czarodziej. Ostatnio taką w ogóle piosenkę znalazłem na internecie, nazywa się Duży Chuj Randy'ego. I to jest, z angielskiego to będzie Big Dick Randy. I to jest taki typo, to ma, nie wiem, z 5 części, nawet jakiś typo nagrał do tego cały lore. Polecam wam obczaić. Może zostawię wam link w opisie, jak będę pamiętał. Big Dick Randy. Uwielbiam bawić się młotkiem. Czasami, jeżeli muszę się nawodnić, piję Norwil Muszyński.
Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński. Norwil Muszyński.
Patrzcie, jakie mam jojo. Jojo. I w ogóle mówiąc o Minecraft, mam tutaj Steve'a.
Steve'a, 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 Steve'a.
To jest on, to jest on.
Tak. Ej, patrzcie, moi drodzy, to jest czarownik.
Ja nawet nie wiem, o co tu chodzi.
Zgodnie z prawem wielkiego borsuka wszystkie osobowości są jednością.
Jest jakieś prawo?
Widzę tu
Ja słyszałem, że jest wiele chayerów i ten. Jakbym chciał, to mógłbym tamtego tutaj wziąć z podłogi, ale on jest trochę... No w sumie byłby lekki. Ale nie pokażę wam na kamerce, byłbym za twórcą, co wam pokazuję martwego chayera.
Że widzi coś takiego w tym. Ja natomiast widzę tutaj normalnie wodę. Taką spikselizowaną.
Możemy się pogodzić, tak naprawdę... To nie ma znaczenia, ten film już był dawno temu, ja go nawet nie oglądałem. Zrobiłem reakcję na 1, 2, 3 trailery, coś takiego i... Bo mam go pobranego gdzieś nawet na telefonie w wersji, gdzie tam nie ma efektów CGI. <laughs> Coś śmieszne.
nienawiści stworzonego przez Rockiego Balboę.
Mam tutaj.
Rocky Balboa? Nie oglądałem, słyszałem, że to świetne filmy. Jest tam dużo części.
Ej, mam identyczny! Bardzo podobny
Też gdzieś mam taki dzbanek, ale nie wiem, gdzie on jest.
Dobra woda, tak się teraz będę nawadniał.
Młotek!
Czy to według was przypomina wodę?
Bo ja taką.
Tylko że tutaj jeszcze zostały nałożone na to dwa efekty. Animacja, że te piksele się nałożone, pikselizacja, żeby...
Największy ekspert Blendera.
No...
Jakby to był Minecraft, to przepraszam bardzo, nie byłoby
W tytule ma nazwę Minecraft, to tyle wystarczy. Dlaczego w ogóle tam było napisane Minecraft versus rzeczywistość?
tego. Jakby to był
Czekajcie. Minecraft versus rzeczywistość. Co to jest za ten?
Minecraft. Moja teoria się sprawdza. Z każdym filmem to jest inna osobowość. To jest naprawdę przerażające. Albo inaczej, my jesteśmy z każdym miesiącem starsi, więc mamy więcej doświadczeń życiowych. Inny mamy światopogląd na te same rzeczy niż parę miesięcy wcześniej.
Tu jest
Chodzi o to, że to wszystkie to są inne osobowości tak naprawdę. No jak sam mówiłem, tutaj musiałem tą miotłą go sprzątać. To już masz tutaj potwierdzenie tej swojej pierwszej części teorii, którą nagle zmienić w drugą, że o, jesteśmy starsi, mamy inne światopoglądy.
Minecraft wygenerowany przez AI. Otóż to jest potwierdzenie mojej teorii. Jeżeli
O, wiecie, co jest śmieszne? Bo on to chyba tu nie szczaił, ale podczas tego momentu ja wziąłem screena tych tych reakcji i specjalnie pobrałem na to ten Google Chrome, bo tylko to na Google Chromie działało wtedy. Wziąłem, zauploadowałem screenshota, szukałem parę wersji idealnej wersji AI i pa, i tutaj, o, bo coś tam on mówi o AI, no to pa, no to masz Minecraft of AI.
jest Minecraft,
Aha, bo to jest ten Minecraft zrobiony przez AI, ja to słyszałem o tym, to faktycznie ciekawa sprawa. Który wygląda dokładnie tak samo jak on, ale to nie jest on.
Nuda, nuda, skipujemy to.
Zgromadziło się tutaj mną 6 postaci, które chciałem znaleźć film Chaotic Chaysawa.
7 ze mną.
Nie do końca pamiętałem jego nick. Pisałem Chaotic Chainsaw. Daję Enter i wyskakują mi dziwne filmy z piłą łańcuchową.
Wow! No i widzicie, Nawet nie potrafi mojego niku. Ja specjalnie zrobiłem, żeby mój nick nie był Chainsaw, a był Chaysaw. Bo jak jest Chayer, to tam masz Chay w niku. Chay. R.
Najbardziej skrajni na lewo mówią, że nie rozumieją, o co chodzi z propagandą. Przepycha.
O czym on pierdoli? Może to wytnijmy. To tak niewartościowe słowa. Po prostu użył złych słów i teraz się tłumaczy, o co mu chodzi.
Teraz rozumiem, on jest znawcą wszystkiego.
A, bo on tłumaczy to, żebyśmy my zrozumieli. I tak pierdoli, wywalmy to.
Propaganda to jest złe użyte słowo.
Zawsze mi się kojarzyła ze słowem stonoga. <laughs> Jeśli...
Stonoga! Ziobro! Przestań mi rodzinę prześladować!
Co mają owce kopyta normalnie.
Jakie kopyta? Jakie
No co mają owce? No kopyta. Świnie mają raciczki.
łapy? Przecież ona ma te...
Jakie co ty gadasz?
Racławice. Jakie kuźwa...
<laughs> Racławice. Ta, racuchy ma, nie Racławice.
Clash of Clans.
To już każdy wie, że to jest Roblox. Nie wiem, nie oszukacie mnie.
Patrzcie, zrobił taką samą minę prawie. Widzę, że jakaś drama na YouTubie się szykuje. Ja mam 6 kasztanów.
Dosłownie.
O, teraz moi drodzy, zaczyna się z kasztanami.
Jakbym mu dał ten młotek, to by nie musiał wiązać kasztanów. Tylko by po prostu wziął kasztana i tylko że tak delikatnie wam to pokażę. O, to by się stało z kasztanami. A i w ogóle pa, ile on musi ten, 32% mu na kamerze tutaj zajmuje już ten materiał i pasek baterii mu tu spadł, nieźle.
Kable wydaje mi się, że niszczą kasztany tutaj.
Kable niszczą kasztany. Na kanale Borsuk.
Jak coś, tam są moje kable, tam z tyłu leżą.
Powodzenia z moją armią kasztanów.
Dobra, kable są spoko jako broń, która stunuje. To jest taki dobry support, który jest w tyle i rzuca na ciebie leczenie, a przeciwników stunuje. Natomiast wtedy ja przychodzę jako taki barbarzyńca z młotem, anarchista wręcz, by się chciało powiedzieć, no nie? I idzie i robi tak. Myk, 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 myk z młota, myk, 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 myk. Nie ma kasztanu, zniszczyłem ci je. Wygrałem, zawsze wygrywam. Chyba, nie, nie zawsze.
Najlepszy trailer, który pokazuje, jak nie robić trailerów.
Dobrze powiedział, nie sprzeciwiam się z jego wypowiedzią.
O, teraz się zgadzam. Z tą osobowością Chaotic Chaysaw się zgadzam jak najbardziej.
Ziemia będzie sześcianem.
<laughs>
Au!
Ja już tu ledwo pamiętam, moi drodzy.
Ja wszystko pamiętam. Ja nie wiem, jak ludzie czasami mówią. Ja to ledwo pamiętam, o to było tak i tak. O, ja ci nie pamiętam. Jak ludzie ten mają tak tragiczną pamięć? Nie wiem, coś się wydarzyło w moim życiu, co zrobiło, <laughs> haha, ale śmieszne, albo ohoho, albo to był jakiś kamień milowy wręcz. No ja to zapamiętuję, a ludzie mówią, ja tego nie pamiętam.
Mogę dodać autograf, to możecie się zgłosić.
Ej, bo kredkę daję ten, dobra.
O, widzicie jakiś żebrak? Widzisz, że coś dają za darmo, to od razu bierze.
Dzięki
Co wy tutaj antyruskim warsztat, kurde.
No to jest
Musimy to poruszać. Tak, to była pomyłka z jego strony. Ja to nagłośniłem tutaj i bardzo dobrze, więc to chyba tyle. To tak naprawdę jest antyludzki warsztat, nie antyruski.
Ruskim warsztat, kurde. No dobra, no troszeczkę faktycznie tak brzmiało, bo ja
No jakby, nie, ja ci wybaczam dosłownie, jakby zmęczenie, ludzie popełniają błędy, zdarza się.
wtedy byłem zmęczony, to już był live antyruski warsztat.
antyruski. No było słychać, jeszcze raz.
A, będę się kłócić teraz, ja powiedziałem antyruski, antyruski, takie pomiędzy.
Może ten, śląska gotka, kartofel, nie wiem.
To nie chodziło o to, to chodziło, że to jest ponad wszystko. Czyli nawet ktoś by mógł mi obciąć wszystkie palce, albo nawet złamać gitarę.
Pyry. Czasami się mówi, że o, ja bym sobie dał uciąć rękę za to, albo no nie wiem, ktoś mógłby mi odciąć łeb dosłownie i koniec ze mną za to. Nie wiem, ja tak po prostu nie robię, bo co z tego, że mam 100% pewności, że nie utnie mi łba, rąk, skoro nie wiem, to może być jakiś dziwny ziomek, który i tak mi to utnie ręce albo łeb.
To jest dla mnie już szok, szok, szok.
Kurde. Złamać gitarę? Poczekaj chwilę. Ja mam tutaj
O, w ogóle ciekawostka, ta gitara tak się nie nadawała. Mogłem niby ją skleić, ale... Oj, dobra, zaraz będzie.
pomysł. Pokażę co.
Nie!
Coś powiedziałeś? Złamać gitarę?
Jezus Maria!
Zagrałem cię. Tego już nie przewidziałeś.
Ty człowieku! Paskudny człowieku! Kuźwa mać, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Jak mogłeś? Jak mogłeś? Jeszcze wykorzystuję to, nie, no.
Śmieję z niego! Wiecie, co jest najlepsze z tą gitarą? Jeżeli ja bym chciał skleić tą gitarę, to niestety, albo niestety, poszło na śmietnik i został mi tylko ten element. Tak, nie wiem, że mogę kogoś tym uderzyć, jako broń zastosować. Nie wiem, kiedyś sobie może kupię gitarę elektryczną i się nauczę, jak się gra na gitarze. Ale w tym momencie mam ważniejsze priorytety do wydawania.
Co?
Jesteś moim montażystą?
Co? Czekaj.
Chociaż nie wiem, może jesteś, tylko pod innym nickiem się podszywasz. Jak jesteś, to to będzie największy plot twist na YouTubie.
Co?
Opa, tam było napisane XDDD.
Się dzieje? Tutaj mamy... Jezu, jakbym nie widział obrazu, to bym myślał, że ktoś próbuje jakiegoś diesla odpalić.
Co to się dzieje?
Do następnego i bye.
No, życzyłem wsparcia.
No, bo on tam mówił, bo tutaj zostało przycięte, ale on tam mówił, że pamiętaj, żebyś wspierał się. A ja wiedziałem, co on miał
On chciał powiedzieć piernik, spiernik. Tylko ten, nie wiem dlaczego to zaakcentował w ten sposób. Spiernik, spiernik. Kiedyś raz w życiu jadłem piernik, nie wiem, nie jest to, co jest stworzone dla mnie. Ale spoko, że istnieje.
powiedzieć. To odcinek mnie złamał. Bardziej niż czosnek. Dziękuję i do następnego. Mam nadzieję, że
Co sądzisz o rudych?
Ej, myślisz, że jestem rudy? Pa, nie no, pa, jaką mordę, co sądzisz o rudych? Wolę nie klikać. Jeszcze mnie tam spisuje.
Chaotic Chaysaw poprawi się i sklei gitarkę. Wypucuje jej
Jak ci mówiłem, został mi tylko ten element. Kiedyś może będzie gitara elektryczna.
śledzione. Więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i dziękuję bardzo serdecznie Chaotic Chaysawowi za... Życzę też, żebyś wspierał się i żebyś miał
Mhm. No, to ja ci bardzo...
wesołe jajka.
Wow, generalnie już jest dawno po Wielkanocy, więc jedyne jaja, jakie mogę mieć to... No, a to jest Badger78. Życzę, żebyś nagrał tam sobie mega świetny materiał. Jeszcze na moją odpowiedź. Zobaczymy, jak odpowiesz na to, jak się posklejasz tutaj. <laughs> Ja nie skleisz się jak ta gitara, zobaczymy. No i co, pozdrawiam twoją matkę. Co, czekaj, co? Pozdrawiam twoją rodzinę i ciebie, Borsu. Powodzonka, molto bene i do następnego. Pa, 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 pa. Wspieraj się. Wspieraj się. Albo mniej wspieraków. Może być wspierających na kanale? Jeszcze nie. Życzę ci tego. I żeby cię urząd skarbowy nie dojechał tak jak mnie. Molto bene i do następnego. Pa, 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 pa.